Głowiec, szybciej! Grosicki. Grosicki i Durm. Jeszcze Piszczek. Na polu karnym Milik, Lewandowski i gol! I gol! Arkadiusz Milik!
Siema, witaj w pierwszym odcinku Ciekawostek bez Iwony. Dziś opowiem pięć ciekawostek. Razem ze mną będzie...
Dasky.
Pierwszy hat-trick w meczu Pucharu Świata zdobył Bert Patenaude ze Stanów Zjednoczonych w meczu z Paragwajem w Pucharze Świata tysiąc dziewięćset trzydziestym.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Manchester United został wyceniony na osiemnaście milionów funtów. Zaledwie czternaście lat później amerykański biznesmen Malcolm Glazer zapłacił za przejęcie tego klubu niemal osiemset milionów funtów, dokładnie siedemset, siedemset dziewięćdziesiąt milionów trzysta tysięcy. Kibice Manchesteru i tak go nienawidzą. Największą ilość samobójczych goli strzelonych w jednym meczu wynosi sto czterdzieści dziewięć. Tak, to nie pomyłka. Wydarzenie to miało miejsce na pięknej wyspie Madagaskar w dwa tysiące drugim roku. Piłkarze drużyny Stade Olympique Emyrne strzelali sobie co chwila samobóje w proteście przeciwko krzywdzących ich rzekomo decyzjom sędziego w poprzednim meczu.
Andrew Watts, urodzony w Gujanie Brytyjskiej, był pierwszym profesjonalnym czarnoskórym piłkarzem. Był gwiazdą w epoce wiktoriańskiej w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym. Najszybszą samobójczą bramkę strzelił Pat Cruz z Torquay United Ligi Angielskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w szóstej sekundzie. Jeśli spodoba Ci się ten odcinek, to daj lajka. Jeśli wolałeś odcinki z Iwoną, napisz o tym w komentarzu. Na razie.
Cześć!